She wanna dance tonight, move to the melody, move them hips tonight.
Więc kochani, powiedzcie nam, jak zaczęła się Wasza przygoda taneczna, od czego zaczynaliście i czy były jakieś trudności, z którymi musieliście się zmierzyć, a jeżeli tak, to jak sobie z nimi poradziliście?
No, może ty pierwsza.
Ja pierwsza, no dobrze. E, słuchaj, więc y, ja tańczę kizomby od y, grudnia dziewięćdziesiątego ósmego roku zaczęłam. E, I powiem tak, dlaczego zaczęłam kizombę tańczyć? E, kiedyś wyłapałam przez przypadek zupełnie film na YouTubie e, z parą kizombową. Nie wiem, czy można mi tu reklamować. E, w takim razie nie wymieniam z kim. I jak to zobaczyłam, pomyślałam sobie, kurczę, ja tak chcę tańczyć. No i zaczęłam szukać zajęć. Pierwszym moim instruktorem, do którego się zapisałam, był Maciek, znany jako D J Liao. Prowadził wtedy zajęcia. Więc tak zaczęłam, równocześnie zaczęłam tańczyć baciatę, ale ponieważ brakowało mi czasu na jedno i drugie, skupiłam się na kizombie. Potem trafiłam do kolejnych instruktorów, do Maraszy i ponieważ ja lubię, jak coś robię, to lubię się w to angażować i lubię być w tym dobra i staram się podnosić sobie poprzeczkę, to w zasadzie nieustannie prawie cały tydzień chodziłam do kogoś na zajęcia. E, najzabawniejsze jest to, że później trafiłam również do Artura, który prowadził jeszcze wcześniej zajęcia z Anią.
Moniką.
Nie, z Anią.
A to jeszcze za nią był.
Z Anią prowadziłeś zajęcia.
Pozdrawiamy obie dziewczyny.
Pozdrawiamy Anię, tak jest. I tak się zaczęła moja przygoda z kizombą. No, jakie trudności i wyzwania? Na początku ja uczyłam się kizomby, rzeczywiście kizomby. Kompletnie to nie był Urban Kiz. I jak już trochę tańczyłam, to było z pół roku, poszłam na swój pierwszy festiwal w Warszawie, urbanowy, i byłam w szoku. Zaczęłam się zastanawiać, co ja do tej pory tańczyłam. I jak patrzyłam na tych wszystkich tancerzy, w większości z zagranicy, to stwierdziłam, kurczę, chyba trzeba zacząć od nowa. I zaczęłam szukać instruktorów urbanowych, których niestety na, na, w Warszawie było jak na lekarstwo. Był Artur i jeszcze jedna wtedy para, która na Mokotowie prowadziła zajęcia, niestety już nie prowadzą.
Tak, Marek.
Tak.
Marek.
Yy, dokładnie.
Madurek. Pozdrawiamy również serdecznie.
Bardzo serdecznie. Yy, bardzo dużo się u nich nauczyłam, bardzo. Yy, to była super dobra lekcja dla mnie.
Mhm.
I tak naprawdę tak się zaczęła moja przygoda z Urbanem. Ja się zakochałam w Urbanie, on mnie pochłonął. E, zaczęłam jeździć na festiwale za granicę, coraz więcej tańczyć. E, starałam się dążyć do tego, żeby coraz bardziej być perfekcyjna w tym, co robię. I też takim przełomem dla mnie e, było to, jak kiedyś przyszła na zajęcia Monia, Monika Kosyla, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Monia, bo to wszystko przez Ciebie. I jak zobaczyłam tańczącą Monikę I to, jak stawia nogi, to powiedziałam sobie, kurczę, to tak właśnie musi być. I to był dla mnie taki przełom, gdzie wiedziałam, że ta poprzeczka jest bardzo wysoko zawieszona i muszę dużo pracy w to włożyć, żeby tak wyglądać jak Monika.
Tak. To ja zacząłem tańczyć, bo lubiłem patrzeć, jak dziewczyny stawiają tam nogi. Tak, to ja tak, szósta klasa podstawówki. Długo, długo taniec towarzyski. dziesięć tańców. Fajna sprawa. Turnieje taneczne. Bardzo ciekawa sprawa, współzawodnictwo i tak dalej. Mm, chyba sześć czy siedem lat. E, potem długo, długo nic. A potem przez przypadek właśnie zobaczyłem, jak ktoś tańczy salsę. Na imprezie takiej salsowej, typowej. No i urzekło mnie to bardzo. Przede wszystkim to, że, że tańczą ludzie różnorodnie, ale do tej samej muzyki, ciekawie wszyscy tańczą. Robią niesamowite figury i, i zmieniając się w parach nadal te wszystkie figury robią, więc to nie była choreografia, tylko rzeczywiście taki taniec użytkowy, socjalowy. I to było mega fajne. Więc u mnie historia zaczęła się, jeśli chodzi o tańce socjalowe, od salsy właśnie. E, mega fajna energia, e, no super sprawa, można się spocić. <laughs> E, tak, dobra, siło, dobra siłownia.
Dobra siłownia.
E, potem weszła bachata, oczywiście. E, tak, to za sprawą takiej jednej pary, wszyscy ją znają na pewno. Nie możemy reklamować, więc nie mówimy jaka para, ale wszyscy ją znają. E,
Nawet ci, co baciaty nie tańczą.
nawet ci, co bachaty nie tańczą, też znają tą parę na pewno, więc spoko. E, i, i właśnie bachatka weszła dość mocno. E, a szczerze mówiąc, przed kizombą to się tak dość długo broniłem, bo mi się tak kojarzyło zawsze, że tak patrzę w taki pokoik ciemny, gdzieś w rogu tli się jakaś lampka, ledwo się tli i wszyscy tacy wtuleni w siebie e, stoją, nic nie robią w sumie, nie?
Stoją, nic nie robią.
Takie, tak, tak też myślałem kiedyś, jak pierwszy raz widziałem kizombę i tak wchodzę na tą salę i mówię, e, nie, to nie. <laughs> Tak, i się później okazało, że oczywiście przez koleżanki, które też tańczyły salsę i też tańczyły bachata, one mnie wciągnęły mnie w sumie na jeden z festiwali w Warszawie, Warsaw Kizomba Festival. I okazało się, że ta kizomba to jednak jest bardzo różnorodny styl i, i można różnie go tańczyć, nie tylko stojąc w miejscu i, i w cudzysłowie nic nie robiąc, bo tam się tak naprawdę bardzo dużo rzeczy dzieje. E, I do muzyki i, i w ogóle. Tego nie widać, ale, ale tak, dzieje się. Więc okazało się, że nie tylko tak można tańczyć, że można się poruszać, że można robić różne rzeczy.
I, i tu zaczęła się właśnie intensywne szkolenie w tym kierunku. Najpierw na festiwalu jednym, drugim, trzecim, później u, u, u Marka Jani też właśnie między innymi. Pozdrawiam jeszcze raz. E, więc super sprawa. No i trafiłem właśnie też na festiwalu na, na zajęcia z Urban Kizu i, i jakby ten styl pokazał mi, że no jest ekstra, tak?
Że to jest to.
Że to jest to, tak? Że, że i muzycznie jest na tyle ciekawy, że muzyka jest bardzo różnorodna i, i szybka, i wolna, i, i, i różnego rodzaju bity tam są, że sam utwór jest tak skonstruowany, większość utworów urbanowych jest tak skonstruowana, że coś tam się dzieje cały czas, coś się zmienia, jest yy, coś szybciej, można zatańczyć wolniej, tak? Są jakieś breaki, zatrzymania, nie ma bitu, yy, pojawiają się jakieś akcenty, więc, więc tutaj muzyka jest tak różnorodna, że, że zmusza tancerza do tego, żeby tą muzykę interpretować, nie? W jakiś tam sposób. To jedna rzecz, a druga rzecz, no możliwość też jakby tego, co się dzieje między partnerami, tak? Przeróżne rzeczy można robić i, przy, i podrzucenia, i położenia partnerki, i, i, i podnoszenia, i, i tak dalej. Urban Kiz czerpie z, z różnych styli, tak? I z tanga, i z hip-hopu, i z wielu różnych po prostu, z poppingu. E, Więc jest dość ciekawie, e, można sobie ciągnąć z różnych styli i, i, i bawić się tym wszystkim.
Tak naprawdę zobacz, Artur, że przez ten czas, kiedy Ty już jesteś instruktorem, a jak zaczynaliśmy się uczyć tańczyć, ja to sama też widzę na sobie, że ten taniec tak ewoluuje non-stop, że w zasadzie jak ja się uczyłam tańczyć te prawie sześć lat temu, to był inny taniec niż jest w tej chwili.
Cały czas, bardzo mocno, tak. Tak, to był zupełnie inny Urban Kiz niż jest teraz. Jest dużo bardziej rozbudowany w tej chwili, jest dużo ciekawszy, bo każdy z instruktorów wnosi coś nowego od siebie i, i czerpiąc właśnie z przeróżnych różnych styli, i, więc naprawdę jest no, takie, jak ja to zobaczyłem, to taki boom w głowie, nie? Mówię, Jezu, ale super, ale tutaj można się bawić, ale można improwizować muzykę, ale i można powoli, i szybko i no naprawdę jest, jest w czym wybierać, tak? I, i dlatego chyba właśnie ten styl mnie urzekł najbardziej. Ale nie rezygnuję z salsa ani z bachaty. Też lubię, e, też się fajnie bawię, ale faktycznie najbliższy mojemu sercu w tej chwili jest Urban Kiz, tak?
Co tak najbardziej lubicie w tym waszym Urban Kizie i w waszym ulubionym stylu? I czy jest coś takiego, czego nie lubicie?
Ja najbardziej, sorry, że wtrącam się tu, ja najbardziej lubię Kamilę.
Albo co was denerwuje?
<laughs> <laughs> W tym stylu.
Trochę sam mnie sobie wychował, wiesz, bo przecież był moim instruktorem wcześniej.
No tak, tak.
No, w każdym razie, wiesz, to...
Ale ty byłaś bardzo pojemną uczennicą. No to i włożyłaś w to mnóstwo pracy i energii, więc jakby parę procent ode mnie, a reszta to praca taka intensywna i samego.
Dziękuję bardzo. Znaczy, to, co Artur, wiesz, powiedział trochę wcześniej, rzeczywiście to, co jest super fajne w tym tańcu, że muza jest bardzo różnorodna, od wolnej do szybkiej.
No.
Yy, można w zasadzie wkładać prawie wszystko, co ci przyjdzie do głowy, jeżeli to czujesz i spina się muzycznie z tym, co chcesz pokazać i jest też twoje, czerpią z innych styli, właśnie z hip-hopu, z zuka, yy, tak naprawdę z tanga. I ten taniec cały czas ewoluuje. Nie ma czegoś takiego, że czegoś nie wypada albo się nie powinno. I to jest właśnie fajne w Urbanie, że on cały czas daje ci możliwość odkrywania różnych rzeczy na nowo i tego tańca, tworzenia go cały czas na nowo. Ym, I
Tak, no i na jednym parkiecie przy tym samym utworze można zobaczyć parę, która tańczy jak Michael Jackson slajdowo i się przemieszcza po tym i jest w muzyce i, i jakby fajnie to wygląda.
tak.
Obok tańczy para, która tańczy bardziej tangowo właśnie i też jest w muzyce i fajnie w tym wygląda. E, więc no jest, jest możliwość czerpania, łączenia tych styli i tak dalej, i tak dalej. Jest, jest naprawdę, to jest mega fajne, tak? I, i co jest jeszcze mega fajne, że ten styl jest nadal otwarty, tak? On się nie, zam-, nie zamyka na nic, na, na nowe rzeczy. On jest nadal otwarty. Nie ma czegoś takiego, że ej, słuchaj, bo to już, je, to już nie jest to, tak? To nie ten styl, tego nie wolno. Tak nie ma w Urbanie, nadal pojawiają się nowe rzeczy, kolejne elementy. Czasami, czasami pojawiają się jakieś odłamy typu douceur, czy, czy jakieś tam taraszo, ostatnio bardzo modne, tak? I zaczynają być nazywane te odłamy trochę inaczej, no ale generalnie można powiedzieć, że, że wszystko to jest pod, pod, pod tą przykrywką Urbankizu, który, no trzeba to powiedzieć, jest pod ogromnym parasolem kizomby. Tak bym to nazwał, bo kizomba to jest jednak coś, z czego, z czego, z czego ten styl urbankiz się wywodzi, tak? Więc sporo elementów, bardzo dużo jest jednak kizombowych nadal, tak? Czasami troszkę inaczej tańczonych niż w kizombie, ale mimo wszystko, tak? No, coś
Przejdźmy do tego, czego nie lubimy, czego ja nie lubię. No, panów jest za mało. I tego niestety nie lubimy, szczególnie my, partnerki, więc panowie zachęcamy bardzo, przychodźcie, to jest naprawdę fajny styl tańca, można się fajnie bawić.
A.
Brakuje, na, brakuje was bardzo, bardzo.
Ponieważ jest nas za mało, to jest czym wybierać, jak się przychodzi na parkiet urbanowo-kizombowy, <laughs> więc śmiało <laughs> można wbijać, na pewno nie będziemy siedzieć. <laughs>
To z pewnością, chociaż już Wiele pań zaczyna się uczyć tańczyć w drugą stronę, czyli również liderują i prowadzą. Właśnie dlatego, że tych panów nam brakuje w tym stylu tańca.
No właśnie, panowie, i tu, i tu jest challenge trochę, bo one zaczynają być coraz lepsze, one zaczynają być lepsze niż my w tym wszystkim, <laughs> więc, więc no naprawdę wsparcie by się przydało, e, silne, żeby dziewczyny nie zabrały tego stylu tylko i wyłącznie dla siebie w pewnym momencie. Tak się skończy.
Żebyśmy przestały was potrzebować, panowie, no taka prawda.
A jest to styl wymagający, to trzeba przyznać. Jak ktoś lubi challenge, yy, i nie jest leniuszkiem, który idzie na łatwiznę, to tak, to to jest styl dla niego. To jest challenge'ujący styl, to na pewno. Tak,
Ale słuchajcie, tylko początki tak naprawdę są takie chyba najtrudniejsze.
tak, bo tak, na, na początku, bo, bo generalnie to, co ja cały czas powtarzam, że Urban, czy kizomba w sumie też, ale Urban najtrudniejszy jest na początku. On, on jest trudny, a potem jest coraz łatwiej, coraz łatwiej, coraz łatwiej. I im bardziej w las, tym się okazuje, że coraz łatwiej przychodzą kolejne elementy i coraz łatwiej się je tańczy. Odwrotnie niż w baczacie. Na początku jest fajnie, łatwo, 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 ale potem jest coraz trudniej, coraz trudniej, coraz trudniej. To jest właśnie w drugą stronę to idzie, że z czasem jest coraz łatwiej, coraz ciekawsze rzeczy się robi, ale ponieważ już mam jakiś zasób podstaw solidny, no to jest, jest już coraz łatwiej to tańczyć.
Tak, ja pamiętam, słuchaj, moje początki właśnie w Urbanie, kiedy mniej więcej już było tak trzy miesiące chodzenia na zajęcia i miałam takie przemyślenia, kurczę, czy ja w końcu będę wiedziała, o co temu partnerowi chodzi, co ja mam tu zrobić, w którą stronę mam iść, jak tą nogę postawić. Więc rzeczywiście, słuchajcie, początki są wymagające, są trudne, trzeba włożyć w to trochę pracy, ale jak przyjdzie się taki pewien moment i nagle coś klika i się to łapie, to zaczyna się mieć z tego naprawdę super przyjemność.
Tak, już wchodzimy w poziomy medytacji, ekscytacji, transu i tak dalej. Ale naprawdę tak jest, że czasami można odpłynąć w tym tańcu. Można totalnie odpłynąć w jakiś taki poziom medytacyjny wręcz bym powiedział. No, warto spróbować.
Macie jakieś takie słowo, zdanie, pytanie, które usłyszeliście od kursanta na zajęciach, które jakoś tam Wam zapadło w pamięć, rozbawiło Was?
Masz takie? Ja, ma, ja mam, ale nie wiem.
No, nie wiesz, czy ci wolno powiedzieć?
Mam taki. Znaczy, nie, nie, nie będę walił nazwiskami, tak? Pozdrawiam oczywiście, ale najlepszy numer z ostatnich paru miesięcy, jaki mi się przydarzył, taki, który mnie bardzo rozbawił, to było jak y, Zaczynaliśmy uczyć i, i ktoś do mnie, już nie pamiętam, czy to kursant, czy kursantka właśnie, powiedział, że wiesz, sorry, ale ja mam, bo, bo ja mam taki problem, bo tak lewa, prawa, to ja nie wiem, bo ja jestem leworęczna, nie? Na co ja mówię, no dobra, ale nadal lewa jest lewa, prawa jest prawa, tak? <laughs> Więc to mnie tak rozbawiło. Ale ja rozumiem, że, że ludzie są w ekscytacji takiej, tak? I to wszystko jest nowe i tego jest dużo, dużo informacji i każdy chce wypaść jak najlepiej. I czasami się pojawiają takie śmieszne pytania właśnie, że no dobra, ale ja tu jestem leworęczna. To nie ma znaczenia, tak? Nadal lewa jest lewa.
To ja Ci przypomnę, takie pytanie często pada u nas na zajęciach, jak uczymy jakiejś figury i pokazujemy kroki po kolei, no i zawsze mówimy: dziewczyny, wy nie uczycie się na pamięć, macie czuć to, co prowadzi partner.
O tak.
No i mamy często gęsto takie pytanie, to jak to ma być, w tą czy w tamtą, czy mam przenieść ciężar ciała, czy nie? A my zawsze co odpowiadamy? Tak jak poprowadzi Cię partner.
Tak? <laughs> Dokładnie. Dokładnie tak. Jeśli chodzi o partnerki, to często jest właśnie to, jak ma być.
Tak.
No tak, jak partner poprowadzi. Na której nodze? No na tej, na której partner cię zostawi. No to jest to.
Dokładnie. A to jest akurat właśnie specyfika tego tańca.
Dokładnie.
Tu musielibyśmy dużo tłumaczyć, nie mamy na to czasu, ale jak przyjdziecie do nas na zajęcia, to wytłumaczymy, o co chodzi.
Też, tak. Tak, zapraszamy serdecznie do zabawy i do rozpoczęcia przygody.
Tak.
Co byście powiedzieli nowemu początkującemu kursantowi, który dopiero zaczyna swoją przygodę taneczną, stawia pierwsze kroki, jakaś taka motywacja, złota rada, co byście mu powiedzieli?
Okej. Nie zrażajcie się trudnym początkiem, bo wszystko, co zaczynamy nowego, na początku wydaje się bardzo trudne i wręcz kosmiczne. Potrzeba trochę czasu, cierpliwości, zaangażowania, zapału i zobaczycie, że po jakimś czasie naprawdę taniec, szczególnie urban, może stać się dla Was wielką przyjemnością i super frajdą.
Tak, i to wiadomo, jednym przychodzi szybciej, innym trudniej, tak, troszkę dłużej, ale zapewniam Was, że każdy jest w stanie tańczyć i, i, i mieć z tego fun.
I mieć z tego fan.
Nawet jak na początku komuś się wydaje, że nie słyszy muzyki, to uwierzcie mi, że są takie przypadki, które nie słyszały muzyki i nagle klapka w głowie pykła i zaczęli tą muzykę słyszeć i tańczą w formacjach tanecznych, więc nie ma się co bać. Ja zawsze powtarzam, że z tym jest trochę jak z jazdą na rowerze. Nie znam nikogo, kto wsiadł na rower bez tych pomocniczych kółek z boku i od razu pojechał i super zatrzymał się i umiał jeździć, tak? Trzeba parę razy się przewrócić, trzeba się zatrzymać, e, ale po pewnym czasie nagle się okazuje, że się umie i tyle, tak? Trzeba sobie po prostu dać czas ciału i głowie na to, żeby, jak ze wszystkim, nie tylko z tańcem, z nauką języka, ze wszystkim jest tak samo.